Czy to jest zimne, Moniko? Słuchajcie, dawno, wydaje mi się, nie plotkowaliśmy o żadnym fajnym hotelu, więc jest dziś ku temu okazja, bo jesteśmy w hotelu Heron. Hotel Heron. I też przy okazji tego, jak jesteśmy na wycieczce, to chciałem wam powiedzieć o szale, który ostatnio mi się wydaje do nas znaczy już jest to dawno, tylko o aparatach instant, bo to jest fascynujące zagadnienie oczywiście dla mnie. Nie zaadresowałem tego nigdy, a cały czas robimy zdjęcia i wideo, żeby uwieczniać na fotografiach te nasze wspaniałe chwile, jak jesteśmy gdzieś ze znajomymi albo rodziną razem. Chciałbym cię prosić o coś, no bo dużo osób ogląda moje filmy, ale większość z nich nie subskrybuje, a jak zasubskrybujesz, naciśniesz ten guzik, to mi będzie łatwiej, no bo od razu dostajesz wiadomość, że mój film jest i możesz sobie go obejrzeć. No wiadomo, że mi to się bardzo przyda, no bo YouTube wtedy wie, że o, jednak ktoś lubi Michała na tej planecie, super, ktoś go subskrybuje, to może te filmy wyświetlimy jeszcze komuś. Jesteśmy w hotelu Heron, no bo Monika zaprosiła rodziców. Wyjechaliśmy z Krakowa. Moim zdaniem z Krakowa super, bo 1,5 godziny. Jechaliśmy poprzez górki, dolinki, jest tu bardzo przyjemna trasa. Myślę, że godzinę 40 jechaliśmy z Krakowa, a są ferie, więc w Krakowie da się z niego wyjechać. To jest coś nowego dla nas, nawet powiedziałbym abstrakcyjnego. I dojechaliśmy tu, no i pierwsze co się widzi, to jezioro Rożnowskie. Przepiękne, bo ono jest takie czyste pośród górek. Wspaniałe. Wspaniała woda, był wiatr, były fale. Dojechaliśmy do hotelu, no i trzeba przyznać, że jest to to, co tu lubimy na tym kanale najbardziej, czyli złoty, a skromny. Jest to bardzo ładny hotel. Jest naprawdę ładny. Zaczynając od holu, poprzez recepcję, jest położony przede wszystkim ten hotel na samym brzegu jeziora, więc wchodzi się do pokoju, no i pierwsze co widzicie to przez okno wspaniałe jezioro Rożnowskie. I to jest cudowne, bo wstajesz, patrzysz sobie, zresztą widzicie tu za mną, ono jest, są te ogromne szyby. Pokoje są różne, bo chyba takie normalne, standardowe, takie jak te, czyli te pośrodku z tą piękną panoramą na jezioro. No i są też apartamenty tu, które można sobie wynająć, ale one są ogromne i też ogromnie drogie, moim zdaniem niepotrzebne, chyba że właśnie przylecieliście z Dubaju i posiadacie tam wiele platform wiertniczych. Obsługa jest tu bardzo, bardzo miła. Dziękuję wam. Naprawdę tak się tu nami zajmują, przejmują. To jest super przyjemne, jak są mili ludzie dookoła, to zawsze ten czas, niezależnie od warunków, jest fajny, ale tu naprawdę jest miła obsługa. No i to, co ten hotel ma wspaniałego, to jest hotel spa.
To spa, które tu jest, moim zdaniem jedno z bardziej zróżnicowanych i też bardzo dużych, bo jest bardzo dużo różnych też jacuzzi, jest bardzo dużo różnych saun, fińska, sucha, na podczerwień, parowa, jest basen przyjemny, jest też jacuzzi, to jest fajne, złote skromne, na zewnątrz, więc można sobie zasiąść, usiąść, zrelaksować się i popatrzeć, jak ja to miałem sam w zwyczaju, na zachód słońca, a dlatego sam, no bo tam wieje i jest 0 stopni, więc trzeba mieć czapeczkę, ale jak się ma czapeczkę, no to widoki wspaniałe, naprawdę uważam, że to jest genialne. Dalej, śniadania bardzo dobre, bo ogromna sala, ogromny wybór bufetu, są też dania z karty, oczywiście, że pancake'i, słodycze, genialne. Co jeszcze? Muszę się do czegoś doczepić, ale nie ma chyba do czego, bo ma dwie restauracje ten hotel. Jedna nazywa się Botaniczna chyba, bo tam są takie piękne te, jak to się nazywa, rośliny. A druga jest zaraz tu, ponieważ hotel jest na wybrzeżu, on jest zaraz przy takiej lokalnej marinie, czyli wchodzi się, zasiada, no i widać tak jak ja to tu mam, jedząc możecie rozkoszować się pięknymi widokami. Akurat ona teraz jest nieczynna, bo jest relatywnie mało ludzi, ale dalej, co jest fajne, można wyjść z tego hotelu, jest takie mikro molo, prawie jak to w Sopocie, ale mniej ludzi i przyjemniej. Więc można sobie po tym molo pochodzić, dowiedzieć się skąd nazwa tego hotelu i okolicznych górek, które były kiedyś wysypkami. Bardzo ciekawa historia geologicznie historyczna. A dzięki panu Mariuszowi wiemy, skąd się wzięła nazwa.
Tak. Pan Mariusz na prezydenta. Pan Mariusz na prezydenta.
Ale że od Czapli jest nazwa, a Małpia Wyspa to jest która? Ta, na której jesteśmy?
Nie, ona jest gdzieś tu. Na jeziorze i tam jest rezerwat czapli.
Czapli. A Heron nazwa od Czapli. Ma to wszystko sens. To, co jest fajne, to w tej marinie w lato jest łódka, można sobie wypożyczyć, popłynąć, zwiedzać, rozkoszować się, uświetniać. Czy trzeba czegoś więcej? Tylko chwalę. A to jest zupełnie różne od standardów tego kanału. To jest górka naprzeciwko tego hotelu, więc poszliśmy tam i jest punkt widokowy. Całkiem duże, spore podejście, muszę powiedzieć. Wychodzi się chyba 300 metrów w górę od poziomu jeziora. Piękne. Znowu widoczki, bo widać i hotel, i jezioro z góry, i z drugiej strony za przełęczą górki, dolinki, drogi, domki. Naprawdę to jest super przyjemna okolica i super relaksująca. I zazwyczaj robimy masę zdjęć, wiadomo. Ja robię najczęściej zdjęcia telefonem, co nie? Ich miliard, później to wszystko wrzucam sobie na Google Photos. Taka moja fajna rutyna, żeby pamiętać, bo ja zapominam, co było wczoraj, co było tydzień temu, to już w ogóle. Co się w ogóle działo w moim życiu, za co jestem wdzięczny. Oglądam sobie te zdjęcia, które tam mam No ale one są takie niefizyczne, więc często robimy w ten sposób, że po prostu wybieramy z Moniką zdjęcia, albo mama Moniki też, żeby mieć jakieś pamiątki z naszych wspólnych wyjazdów albo czasu. No i zanosimy to do fotografa, on to wywołuje i tak dalej. Ale proces długotrwały i kosztowny, więc dlatego ostatnio pomyślałem sobie, ty, są te aparaty instant, które kiedyś były polaroidami, polaroidy były jako pierwsze, kliknąć i od razu mieć zdjęcie i żeby ta chwila trwała dłużej, żeby sobie to zbierać. Uważam, że to jest super fajne, zawsze chciałem sobie kupić taki aparat. Ale przez to, że mam tak dużo aparatów, uznałem, że może przesada, kolejny gadżet, może to jest niepotrzebne, więc kupiłem na prezent mojej teściowej. Uważam, że to jest super, ale, jest pewno ale. Kupiłem to, no i mówię, fajnie, wow, na święta przyjdzie, będziemy robić od razu zdjęcia. I w środku nie było nic. Ani ładowarki, co jest teraz popularnym problemem w iPhone'ach i telefonach, ale co więcej, nie było wkładów. Trzeba sobie kupić wkłady osobno. One wyglądają w ten sposób. Polaroid I-Type akurat ja używam, jeszcze jest chyba 600 coś. W każdym razie są to te wkłady. No i to wygląda w ten sposób, że wewnątrz tu jest akurat 40 zdjęć, tylko. Ale może z drugiej strony fajnie, bo nie pstrykasz, zastanawiasz się, która chwila jest warta uwiecznienia. Wydaje mi się, że to też uczy jakiejś takiej dyscypliny. I muszę wam powiedzieć jedną rzecz, która mnie zszokowała, może to jest dobre słowo. To jedno kosztuje, i tu jest 8 zdjęć, 79 zł. Dużo, bardzo dużo. Model biznesowy prosty. Kamera relatywnie tania, plastikowa, ale fajna, wystarczająca. Natomiast i tak musisz kupować te wkłady, które są absurdalnie drogie, no bo to chyba wychodzi 10 zł prawie za zdjęcie. Uruchamiasz sobie tu jednym przyciskiem, nic tu się więcej nie dzieje i on ci mówi, ile masz zdjęć. Bezobsługowa, jest jeden pstryk, jest flash, patrzy się przez wizjer, to wszystko. Więc wyciągamy to, wyciągamy wkład zużyty, otwieramy, cyk, guziczek, do dołu. To nam się na początku, za każdym razem na początku i za każdym zdjęciem jest taka folia ochronna tu na górze. Ją trzeba odgiąć, ona sobie wejdzie. No i mamy gotowy do użycia. Jak teraz popatrzycie, co tu jest napisane, no to on już mówi, że masz 8 zdjęć do wykorzystania. No i nic tu więcej nie robisz, po prostu patrzysz sobie przez wizjerek, klikasz i robisz zdjęcie. Jak zrobisz zdjęcie, one nie lubią światła. Do dołu położyć, żeby nie naświetliło się przypadkiem. To też dobrze trzymać w chłodzie te wkłady. 15 minut się wywołuje zdjęcie. Takie moje krótkie review tego aparatu. Takie recenzja krótka. Jest to super fajny gadżet, uważam. Naprawdę jest fajny, jest fajnie zrobiony i ma taki ten swój styl vintage.
A propos zdjęć, chwytania chwil na jakimś sprzęcie, no to jest mój kurs, nie tylko jeśli chodzi o odnośnie tego, ale jeśli chcesz sobie nagrać filmik albo chcesz rozwinąć swój biznes w internecie, to teraz jest w sprzedaży mój kurs Twoja pierwsza rolka. To jest taki przewodnik od A do Z, jak zacząć, jak się zastanowić, co chcesz publikować, co chcesz nagrywać, jak to fizycznie, technicznie zrobić i w jaki sposób to opublikować, żeby ktoś to oglądał. To jest taki pierwszy kroczek do tego, żeby zacząć pracować w internecie w sposób biznesowy i mieć później możliwość zarabiania na tym. Także wejdź tam i kup sobie. Będę się bardzo cieszył i dawaj znać, jak masz jakieś pytania, zawsze odpowiem. To, co bym sugerował na bazie moich błędów, bo nie wiedziałem, dopiero eksploruję ten świat, to taniej dużo wychodzi Instax. Drugi typ aparatów, który jest bardzo popularny, ale wychodzą taniej dużo wkłady, chyba około 3 zł za zdjęcie. No to jest duża różnica. Nad tym się zastanawiam też, no bo ja nie mam i kupię sobie chyba taką mikrodrukareczkę, żeby mieć zdjęcia takie jak z tego aparatu, ale masz z telefonu. I uważam, że to może być też ciekawa alternatywa. W każdym razie uznałem, że to jest idealne. Jedziemy gdzieś tu razem, są fajne chwile, gadamy, rozmawiamy, śmiejemy się, płaczemy. Warto to uwiecznić, no do tego to jest idealne. Więc aparat wygląda tak. Jeśli chodzi o hotel, hotel jest super, uważam. Różnice, zawsze porównujemy nasze ulubione spa. Moim ulubionym spa jest Krynicy Zdrój, pani, o której tu mówiłem, Ireny Eris hotel. On jest wspaniały. Jego ogromną zaletą hotel Ireny Eris jest dla dorosłych, w sensie nie ma dzieci. Wiadomo, na spa, jak jest jacuzzi, basen, w ogóle dużo się dzieje, no to jak tam wejdą dzieci, no to dobrze, bo się cieszą wodą i w ogóle skaczą, biegają i tak dalej, no to jest głośno, co nie? Ogólnie jest dużo głośniej, więc taka jest różnica. Tu jest hotel dla wszystkich, dla rodzin, dużych, małych, można sobie przyjechać z dzieckiem, z wszystkimi i tak dalej. Tam no, jest dla dorosłych taki typowo wypoczynkowy hotel, tak bym je rozróżnił. To był bardzo fajny wyjazd, porobiliśmy sobie zdjęcia. Ja się bardzo cieszę, bo mama Moniki zrobiła sobie kilka fotek i ma poustawiane w kuchni. I to o to chodzi w zdjęciach. I w ogóle mi się wydaje, o to chodzi w całym tym życiu, żeby inwestować w coś, co jest najbardziej wartościowe, czyli jakieś chwile, jakieś wydarzenia, jakieś momenty, które zapamiętamy. I do tego to jest idealne. A już techniczny aspekt, czy tak, czy jakaś drukareczka, czy inny może aparat, to jest drugorzędna sprawa. Dajcie znać, czy znacie Jezioro Rożnowskie. My się widzimy znowu w następnym odcinku w czwartek. Dziękuję wam bardzo, że tu jesteście i trzymajcie się. Do zobaczenia po tej krótkiej recenzji. Pa, pa!